Cześć, witam wszystkich serdecznie. Zapraszam do oglądania nowego odcinka z Diablo 3. I aktualnie w tym tygodniu jestem na urlopie. Chciałem zrobić oddzielny taki filmik związany z tym, że zrobiłem sobie tydzień przerwy z tego powodu, że u nas, konkretnie u mnie w Zachodniopomorskim, na samym końcu dzieciaki mają przerwę zimową, ferie, z czego bardzo się cieszę. Ja między innymi i mój syn. No i ogólnie w tym tygodniu mam urlop. Dlatego w tym tygodniu w poniedziałek, w środę i w piątek wyjątkowo nie będzie streamów. Zapraszam na stream w poniedziałek za tydzień, ale stwierdziłem, że praktycznie codziennie dostaniecie po jednym filmie, więc dzisiaj nagramy drop 50 legend. Już dawno nie robiłem tej serii. Odłożyłem sobie parę legend. Oczywiście tych takich wyselekcjonowanych, z których cokolwiek może być. Nie mówię o totalnych siarkach, których nawet by nie trzeba było identyfikować. No i zaraz sobie je zidentyfikujemy. <clears throat> Ok. Oprócz tego jeszcze zrobię krótkie nagranie związane z pierwotnymi legendami starożytnymi. Z tego powodu, że dość sporo się mówi na ten temat i oprócz tego jeszcze Blizzard wprowadził pewne zmiany. Ale o tym w oddzielnym nagraniu, które zaraz będę potem nagrywał. Ok, dobra. <clears throat> Jestem bardzo ciekaw. Lecimy. <clears throat> Tak jak widzicie, same jakieś tam setowe, same itemki, które do czegoś mogą być mi potrzebne. Tak, ops, nie to. <clears throat> Zapowiada się bardzo, bardzo ciekawie. Naprawdę jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. <clears throat> To damy później. I lecimy. Trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że coś ciekawego. Tak jak wiecie, na pewno jeżeli śledzicie mój kanał od dawien dawna, staram się o starożytne rękawice z skracaniem i szansą na trafienie krytyczne, ale stwierdziłem ostatnio, że zmienię taktykę, nie będę tryhardował ich dostać na zasadzie losowania, na zasadzie przekuwania, tylko po prostu zajmę się resztą giru. Już nie losuję rękawic, po prostu poczekam, aż mi one wypadną, tak? Oprócz tego jeszcze niedługo zrobię build związany z supportem wizem, który zobaczycie, jest wypas z supportem wizem. Ok, <clears throat> dobra. Piękne, piękne dzięki za wszystkie lajki. Zalajkujcie, piszcie komentarze. I lecimy z identyfikacją po kolei. <clears throat> Książeczka.
No. Takie bym chciał dostać, ale starożytne. Już bym był zadowolony. 9,5 szansy, 47 do obrażenia trafień krytycznych. No i tutaj powiedzmy 800-900 inteligencji, tak? No i tutaj bym sobie wykręcił skracanie i by były idealne. No ale niestety, odkąd gram na tym sezonie, takie mi nie wypadły. Klata. Powiem Wam, że tą klatę jest bardzo, bardzo ciężko wydropić. Jeszcze nie miałem ani razu starożytnej. Tą, którą mam na sobie, dostałem od Gluna. Piękne, piękne dzięki i powiem w ten sposób, odkąd gram sezon, to jeszcze mi nie wypadła ani jedna starożytna. <clears throat> Dobra. Siareczka. Powiem Wam, że to jest niegłupie. <clears throat> 19 sekund, 20 to jest spoko. Ale nie. Nie do końca jest spoko. Powinno mieć socket, tak? Gdyby miało socket, to bym mógł zostawić taki itemek, który by miał 928 inteligencji, 3 punkty do mocy tajemnej. Po co dodatkowa moc tajemna? Żeby się nam nie kończyły <clears throat> surowce. A jak się nam nie kończą surowce, to możemy używać nawałnicy mocy i praktycznie bardzo, bardzo szybko z powrotem wrócić do Archonta. Gdyby tutaj był socket, to prawie by był idealny itemek. Idealny by był, gdyby był tutaj 4% do mocy tajemnej. Te 19 sekund jest też bardzo dobrym wynikiem. I dodatkowo punkty do maksimum mocy, ale widzicie, nie ma socketu, więc tutaj tak naprawdę nie mogę zrobić szansy na trafienie krytyczne. Więc siareczka. <clears throat> Dobra. Też siarunia. Klata starożytna. Nie jest najgorsza. Zostawię sobie tą klatę, bo tutaj zrobię sobie potrójny sokecik. I gdybym chciał zrobić build pod supporta mnicha, pod Wiza, pod Firebirda, to będzie idealna.
Kiedy coś stoi, ciemność rośnie w siłę.
Okay. No i powiem Wam tak. Jeżeli chodzi o fantastyczne ozdoby Wajra, spodenki, to jest moja piąta czy szósta starożytna, piąte czy szóste starożytne spodenki. Na sobie mam bardzo ładne, tak jak widzicie, tu w skrzyneczce mam też bardzo ładne drugie. Proszę bardzo, takie naprawdę przepiękne. Kurde, gdyby miały tutaj jeszcze resy w dodatkowych, to by były idealne, tak? Zobaczcie, jakie wymaksowane statystyki.
A znowuż spodni Tal Raszy starożytnych jeszcze nie widziałem na tym sezonie. <clears throat> A byłyby mi potrzebne z tego powodu, że mam tutaj, patrzcie, jaki mam itemek, jaki piękniusi. Praktycznie prawie idealny. Ale tutaj muszę mieć spodnie Tal Raszy. A mi nie wypadły jeszcze do tej pory. Starożytne oczywiście. <clears throat> Więc to jest siareczka. Ciekawy itemek. Kurde, gdyby on miał socket. Huh. Gdyby on miał socket, to by był idealny. Proszę bardzo. <clears throat> Twoje zaklęcia wzorcowe. Tralala. No zostawię te dwa itemki sobie. To jest potrzebne na Wiza Supporta, <clears throat> o którym zrobię, tak jak powiedziałem, już niedługo. Jak wrócę, przypuszczalnie jak wrócę z ferii, to zrobię nagranie. Ale już wiem, że działa i działa świetnie. Możecie się spodziewać w filmiku. Okay. Czy to zostawiać? Zobaczę. Ciach. Ciach. To nie. Czapka, proszę bardzo. Jaka ładna. Chyba będzie upgrade. Nie chcę tablicy wyników. <clears throat> Pokaż profil. Mój support. Nie, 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 nie. Nie. Znaczy ja sobie ją zostawię, ale ogólnie nie jest mi potrzebna. <clears throat> Okay. <clears throat> Ale zostawię. Ojku. Już miałem takie małe ukucie w żołądku. Mówię, kurde, yeah. Fuck. <sighs> Znaczy, mogę je zostawić sobie na... Ja je zostawię sobie i one pójdą na mojego Visa Supporta.
No bo nie ma witalności. Wis cierpi na małą ilość witalności. Zobaczcie, ja tutaj mam 700 tylko witalności, tak?
Czy rozmawiałeś z Orekiem?
Jeszcze nie.
A dodatkowo tu mam kamyki pod witalność.
Można powiedzieć staremu duchowi Nefalemu.
Zapewne.
Więc gdybym założył to... O, 620. No nie wiem, zastanowię się. Ale ten itemek będzie idealny pod Wiza Supporta. Bo tutaj sobie dokręcę zamiast zimna dużo witalności i będzie spoko. Bo tutaj w tym buildzie też pod Wiza Supporta musi być szansa na trafienie krytyczne dodatkowa. <clears throat> Będę mówił o tym na oddzielnym nagraniu. Ok, więc jak na razie, słuchajcie, zobaczcie. Tyle starożytnych itemków. <laughs> Nieźle. Aha, miałem zobaczyć jeszcze ten pierścień. A jakiś tam jest fajny, ale jakiejś rewelki nie ma. Co to jest? Róża wiatrów. Nie. Raczej szybciej gdzieś tutaj. Mam taką różę wiatrów. Praktycznie identyczna, ale numer 48,6. Korzystaję ze zręcznością. Inteligencja. Niech sobie leży, to tylko jedna siarka. Dobra, <clears throat> nieważne, lecimy dalej. Klata starożytna. Przepiękna. Idealna. O, jaka ładna. Patrzcie, kurde, co jest? Same starożytne itemki. Szkoda, że nie takie, które bym tak stricte używał. Przepiękna klata. Dodatkowe resy, zasięg, pancerz, dużo inteligencji. Tutaj tylko wykręcić witalność. I naprawdę jest super, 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 hiper. Więc zostawiamy oczywiście tą klatę, chociaż ja już mam parę. No zobaczcie, tu mam praktycznie prawie identyczną. Tu mam taką, tu mam taką, kurde. Widzicie, kurde, jak jest set mniej używany, to lecą stare itemki, naprawdę bardzo, bardzo ładne. <clears throat> Tak to jest. A dla mnicha setu Sun Wukong jeszcze nie wydropiłem starożytnej klaty. Więc tak to wygląda. Tak to wygląda. <clears throat> Siarunie. Piorunian. Eksplozja budki. Niekoniecznie. I ozdoby Wajra i siareczka. <clears throat> Co tutaj nam jeszcze zostało? Gdzie to były te itemki? Ciach, ciach. Tu mamy dwie klaty. Widzicie, ani jednych spodenek Tal Rasha. Ani jednych, ani jednych. Szkoda. Dobra. No i nie wiem jak u was, ale rzadko kto ma w ogóle starożytne nemezyski. Naprawdę w ogóle <laughs> nie wypadają starożytne nemezyski. To jest dla mnie no, zaczepiste. Czy to jest fajne? No nie jest najgorsze. Może zostawię. Wstęga Tal Raszy. Niestety nie. Też nie. Też nie. Okulusik starożytny. 76, mało. <clears throat> No, siareczka. No i tak jak mówiłem, no praktycznie wydropić starożytne nemezyski. Tak jak przeglądałem u znajomych czy coś, to rzadko kto ma starożytne, bardzo rzadko. Mi jeszcze w tym sezonie ani razu mi nie wypadły, nawet obojętnie jakie, nawet ze złymi statystykami. Masakra. Tak, klata. No nie. Też nie. O kurde, jakie statystyki. Oczywiście mało jest do tego. Mało jest do miejsca skondensowanej mocy. Nigdy nie wiem, jak to określić. Do placka. <laughs> Wszyscy mówią placek, tak? 73%. Ale patrzcie, jak resztę innych statystyk. Dużo witalności, all res, znaczy ten, obrażenia od trafień krytycznych, pancerz. No ale niestety, niestety. Siara.
Taką bym chciał, tylko starożytną. <clears throat> Świniobija starożytnego też w tym sezonie nie wydropiłem. Oczywiście moja broń jest przepiękna, bardzo ładna. I dość często używana, tak? Niestety nic, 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 nic.
Gdy prawość się nie śpieszy, zło się tylko cieszy.
Jasne. No dobra. Słuchajcie, ludziska. <clears throat> To by było na tyle. To by było na tyle. Tak jak powiedziałem, w tym tygodniu nie ma streamów ze względu na to, że jestem na urlopie. Magia YouTube'a, tak. Mam przygotowane nagrania dla Was, które teraz po jednym nagraniu dziennie puszczam. I oprócz tego, tak jak powiedziałem, jeszcze będzie odcinek związany ze zmianami w pierwotnych starożytnych legendach. I oprócz tego jeszcze docelowo niedługo build Wiza supporta. Ok, dobra, to co? To by było na tyle. Piękne, piękne dzięki. Zalajkujcie, piszcie komentarze i miłych ferii, jeżeli macie w tym momencie. Na razie, pa pa.